Sławomir Mentzen wkracza na scenę niczym detektyw politycznych intryg, oskarża o kradzież przemówienia i rzuca światło na zagrożenia dla rolnictwa. Z uznaniem kiwa głową w stronę kontrkandydatów. Warto posłuchać. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
No to zaczynamy od pierwszego pytania. Wobec tego, mm, co Sławomir sądzi o kradzieży przemówienia sprzed dwóch je, lat jeden do jednego przez Rafała Trzaskowskiego?
Jestem do tego przyzwyczajony. Platforma Obywatelska już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zaczęła kraść nasze postulaty. Ci ludzie sobie wymyślili, że jeżeli zaczną też mówić o niskich i prostych podatkach, o jakiejś wolności gospodarczej, to wtedy część wyborców na nich zagłosuje i się nie przeliczyli. Rzeczywiście to jakiś efekt.
Ale ja widziałem y, chyba nawet taki tweet pani poseł Pomaski, która pokazywała, że tak naprawdę pan powtarza to, co Platforma proponowała w dwa tysiące dziewiętnastym.
Tylko że Platforma w dwa tysiące...
To kto od kogo, przepraszam, ko-, kto kogo plagiatuje?
Dwie rzeczy. Dwie rzeczy, panie redaktorze. Albo trzy. Pierwsza jest taka, że te postulaty Platforma w dwa tysiące dziewiętnastym wzięła z mojego programu z dwa tysiące piętnastego, w sensie z programu mojej partii. Więc to jest
A pan skąd je wziął w dwa tysiące piętnastym?
nie ja, bo wtedy nie byłem jeszcze w partii Korwin, natomiast w partii Korwin wtedy był Przemysław Wipler, który ten temat, który ten program konstruował, a Przemysław Wipler te postulaty wziął ze swoich prac w Fundacji Republikańskiej chyba z dwa tysiące jedenastego albo dwunastego roku, które prowadził razem ze Stanisławem Tyszką. Obaj akurat są teraz w mojej partii.
A wie pan, co mówią ludzie, eksperci, którzy się na tym znają? Ja się nie znam, ale ludzie, którzy analizują takie programy zachodnich polityków, że przepraszam, trochę zerżnęliście z brytyjskich konserwatystów.
Mhm. Mhm. A kiedy oni to zaproponowali?
No, na początku chyba dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące trzynastym.
Więc jeszcze raz, ten postulat w ramach prac Fundacji Republikańskiej opracowali dwaj członkowie mojej partii, europoseł Stanisław Tyszka oraz poseł Przemysław Wipler, z których potem Przemysław Wipler konstruował program partii Korwin w dwa tysiące piętnastym roku, a Stanisław Tyszka wymyślił nazwę partii Korwin.
Czy nie boi się pan procesu o prawa autorskie do swoich postulatów, do swoich propozycji programowych?
Absolutnie nie. Natomiast to jest pierwsza sprawa. To znaczy, że te postulaty najpierw pojawiły się w naszym środowisku, a nie w środowisku Platformy Obywatelskiej. Druga rzecz to konstrukcja przemówienia, gdzie wiele osób widzi bardzo daleko idące podobieństwo pomiędzy już nie treścią programu, ale treścią przemówienia mojego z konwencji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i obecnego Rafała Trzaskowskiego. No i trzecia rzecz. No ja przepraszam, ale jeżeli oni mówią teraz, chwalą się, że mieli ten postulat w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to dlaczego go nie realizują? Dlaczego ten rząd wprowadza coraz więcej regulacji zamiast je zdejmować? Dlaczego obudowują dyrektywy unijne kolejnymi naszymi krajowymi wymaganiami? Dlaczego robią rzeczy wbrew swojemu programowi? Dlaczego po raz kolejny okłamali Polaków, wmawiają jedno, a robią zupełnie co innego?
Rafał Brzoska stoi na czele zespołu deregulacyjnego. Poprosił go o to sam Donald Tusk. Nie ma pan zaufania do Rafała Brzoski?
Nie mam zaufania do Donalda Tuska.
Ale do Rafała Brzoski tak.
Większe znacznie niż do Donalda Tuska.
No właśnie, więc może wprowadzi te pewne pomysły deregulacyjne. Po drugie, dzisiaj widziałem, jak Rafał Trzaskowski na konferencji prasowej mówił, że kwota wolna do sześćdziesięciu tysięcy zostanie wprowadzona w tej kadencji.
Kiedyś na pewno zostanie.
Pan nie wierzy.
Nie, no mówię przecież, że kiedyś zostanie na pewno wprowadzone, natomiast nie mam zielonego pojęcia kiedy. Wiem tylko, że nie należy wierzyć w żadne obietnice Platformy Obywatelskiej, bo mają brzydki zwyczaj nierealizowania swoich obietnic, na co mamy kilkanaście lat doświadczeń.
Piotr Cygan pyta, co Sławomir Mentzen sądzi o monopolu P K P na większość transportu pasażerskiego na terenie Polski? Czy wpuściłby firmy kolejowe na nasze linie?
Nie lubię monopolii, zwłaszcza monopolii państwowych. Tak, konkurencja jest dobra.
Gadif, pytanie do pana Mentzena z czatu o to, jak postrzega postaci historyczne. Tu są wymienione trzy. Piłsudski, Rydz Śmigły, Dmowski i Paderewski, czyli cztery. To zacznijmy od Piłsudskiego.
Moja ocena Piłsudskiego jest niejednoznaczna. Wydaje się, że gdyby swoją karierę polityczną skończył w okolicach dwudziestego trzeciego roku, to byłby postacią dużo bardziej jednoznaczną. W sensie do tego roku zrobił dla Polski naprawdę wiele dobrego. Niestety jego dorobek po tym czasie już jest dużo bardziej kwestionowany. Kwestią sporną jest jego osobista odpowiedzialność za mordy polityczne, które się odbywały w trakcie drugiej R P. Natomiast z całą pewnością państwo sanacyjne po zamachu majowym z dwudziestego szóstego roku to nie jest mój ideał państwa i do tego podchodzę bardzo krytycznie. Natomiast pierwsze dekady jego działalności ewidentnie pokazują, że ten człowiek był wielkim patriotą, bardzo zależało mu na Polsce, nie dbał o swoje sprawy prywatne, a bardzo wiele wysiłku i trudu i poświęceń włożył w to, żeby Polska była wolna.
Generał Rydz Śmigły?
No tu już ocena również jest niejednoznaczna, to znaczy do pewnego momentu było dobrze, natomiast absolutnie to, to jak wyglądało polskie przygotowanie do drugiej wojny światowej, jak wyglądała polska armia, co na ten temat myślała sanacja, polska polityka zagraniczna, w tym momencie jestem jej dużym krytykiem, natomiast to nie jest czas i miejsce, żeby tutaj bardzo mocno się rozwodzić.
Roman Dmowski.
O Romanie Dmowskim mam raczej dobre rzeczy do powiedzenia. Trochę żałuję, że jego rola jako polityka w dwudziestoleciu międzywojennym była tak nieistotna. To znaczy nie znalazłem żadnego jego wystąpienia nawet w Sejmie w czasie, kiedy był posłem. Raczej się wycofał na, na emigrację, zajął się wychowywaniem kolejnych pokoleń. Natomiast w dwudziestoleciu międzywojennym zrobił znacznie mniej niż wydawałoby się. Natomiast jego wielka rola była na zakończenie pierwszej wojny światowej, kiedy trochę podzielili się z Piłsudskim i jeden dbał tutaj o sprawy w Polsce. On bardzo dbał o to, żeby Polska była niepodległa w Paryżu.
Ignacy Paderewski, lepszy polityk czy pianista?
Bardzo dobry pianista, z tego co mówili jemu współcześni, mi to jest ciężko ocenić, nie znam się na muzyce. Polityk, znowu trzeba by się wczuć w duch czasu. Nie wszystko, co zrobił jego rząd, również bym zrobił, natomiast czasy były takie, a nie inne, więc być może trzeba było tego rodzaju decyzje podejmować. Na pewno był to jednak krok do przodu w stosunku do wcześniejszych socjalistycznych premierów, na przykład jak Moraczewski.
Coco Family pyta, jakie ma pan plany na polskie wioski? Chyba chodzi o wieś. Czy ma pan program dla polskiej wsi?
Jeżeli mamy program dla rolników. Uważam, że trzeba dbać o polskie bezpieczeństwo żywieniowe. To jest bardzo ważna sprawa. Polska w tym momencie jest chyba najbardziej bezpiecznym żywieniowo państwem w Unii Europejskiej. Na wypadek jakiegoś kryzysu dużego, jakiegoś embarga, wojny, byśmy byli bezpieczni. Teraz trzeba włożyć dużo wysiłku w to, żeby tak zostało. Niestety zagrożeniem dla polskiej wsi są z jednej strony Unia Europejska, która narzuca kolejne regulacje, Europejski Zielony Ład dla rolnictwa, próbują podpisać umowę z państwami Mercosur po to, żeby ściągać do Europy dużo tańszą żywność z Ameryki Południowej, co byłoby olbrzymim zagrożeniem dla polskiego bezpieczeństwa żywieniowego. Tym zagrożeniem oczywiście również jest Ukraina i wielkie agroholdingi z Ukrainy, często z kapitałem zachodnim. No i trzecie ograniczenie, trzeci problem to nasze polskie władze, które regularnie wychodzą z jakąś głupotą typu piątka dla zwierząt. Więc tak polscy rolnicy potrzebują teraz obrony przed polskim rządem i przed Unią Europejską.
Darkowski pyta, jeden z postulatów mówi o reformie N F Z u na wzór systemu niemieckiego albo singapurskiego. Jak wpłynęłoby to na osoby cierpiące na choroby przewlekłe, którym refundowane są leki potrzebne do życia?
Są dwie zupełnie różne rzeczy. Nie mówię o tym, żeby system ochrony zdrowia był prywatny. Mówię o tym, żeby Polacy mieli wybór. To znaczy, żeby mogli ubezpieczyć się w iluś funduszach ubezpieczeń zdrowotnych, a nie tylko w centralnym państwowym monopoliście, jakim jest N F Z. Teraz ten system, jaki mamy w Szwajcarii i w Niemczech, on uniemożliwia nieprzyjęcie jakiegoś ubezpieczonego przez dany fundusz. Czyli nawet jeżeli ktoś ma bardzo ciężką chorobę, to może zostać klientem danego funduszu, tak jak teraz może zostać klientem N F Z-u. Czyli w tej sprawie nic się nie zmienia. Natomiast jeżeli mamy konkurencję, to jest zupełnie oczywiste, że te fundusze będą działały lepiej niż jeżeli mamy centralnego monopolistę, jakim jest N F Z. W związku z czym jakość ochrony zdrowia w Polsce po prostu od tego wzrośnie.
Jest pan tego pewien? Nie sądzi pan, że to będzie iluzoryczna konkurencja?
Jestem głęboko przekonany, <clears throat> że jeżeli się wpuści konkurencję, to będzie lepiej. Gdyby w jakimś miasteczku była tylko jedna restauracja, to jakość jedzenia i obsługi w tej restauracji będzie znacznie gorsza, niż gdyby były trzy.
Z całym szacunkiem nie wiem, czy można do końca porównać pracę w kuchni do pracy w szpitalu.
Ja mówię o mechanizmach rynkowych, panie redaktorze. Zresztą,
A ja mówię o na przykład specjalistycznych badaniach.
a ja mówię o rzeczywistości. Rzeczywistość jest taka, że Polska w rankingu ochrony zdrowia jest na sześćdziesiątym miejscu za Azerbejdżanem, a system, o którym mówię, jest w Niemczech i Szwajcarii i oba te państwa są w pierwszej dziesiątce.
Smelwin pyta, czy Sławomir Mentzen nadal uważa się za monarchistę?
Myślę, że tak.
Tak? A może pan to rozwinąć?
Uważam, za Arystotelesem zresztą, że monarchia należy do tych dobrych ustrojów, a demokracja do tych mających trochę więcej wad. Natomiast nie zamierzam nic w tej sprawie robić.
Czyli pan jest tylko symbolicznie monarchistą, nie zamierza pan wprowadzić monarchii w Polsce.
Nie wiem, jak miałbym to zrobić, panie redaktorze.
No, na przykład zmieniając konstytucję.
Podobnie jak nie... Wydaje mi się, że nie będę miał w przewidywalnej przyszłości możliwości zmiany konstytucji, a gdybym nawet ją miał, to na pewno nie w tym kierunku.
Jakub Sas, czy Polska powinna wystąpić ze Światowej Organizacji Zdrowia?
I wiele na to wskazuje, że tak.
Czyli gdyby pan był prezydentem, to czyniłby pan wszystko, że Polska powinna wystąpić z W H O?
Nie powiedziałem, że uczyniłbym wszystko. Politycy mają pewne ograniczone możliwości. Nie da się nieskończonej liczby rzeczy załatwić w czasie danej kadencji.
To prawda, ale widzi pan prezydenta Trumpa.
Trzeba mieć, trzeba mieć pewne priorytety.
Objął urząd i wystąpił, Ameryka wystąpiła z W H O.
Tak, natomiast prezydent Polski nie ma takich uprawnień, żeby wycofać Polskę z W H O. W związku z czym musiałbym kogoś do tego przekonać. I teraz, będąc prezydentem, oczywiście chcę premiera przekonać do kilku rzeczy i muszę sobie to spriorytetyzować. I podejrzewam, że wystąpienie z W H O nie jest najwyższym moim priorytetem.
Czyli nie zacznie pan od tego urzędowania.
To nie będzie moja pierwsza, e, pierwsza walka z rządem.
A w pierwszej dziesiątce jest?
Nie chciałbym tak spontanicznie teraz tego hierarchizować.
Piotr Urbański, czy jest pan za kasacją szczepionek? Nie wiem, jak odbierać to pytanie, ale takie, takie pytanie padło.
Nie jestem za kasacją szczepionek.
A co pan sądzi o szczepieniu dzieci?
Uważam, że jak ktoś chce, to może się szczepić. Nie mam nic przeciwko, jeżeli ktoś chce się szczepić, niech się szczepi.
Tomasz, co pan sądzi o pańskim kontrkandydacie Arturze Bartoszewiczu? Milczenie. Dlaczego pan milczy?
Nie mam wiele dobrego do powiedzenia o tym człowieku, a nie chciałbym go krytykować.
No, a dlaczego pan ma taki negatywny do niego stosunek?
Kto powiedział, że negatywny? Jest mi go troszeczkę żal.
No bo dlaczego panu jest go żal?
A widział pan jego wywiad z Krzysztofem Stanowskim?
Częściowo widziałem. A co w tym wywiadzie było złego?
Nie powiedziałem, że było coś złego, natomiast y, nie chciałbym źle mówić o Arturze Bartoszewiczu.
A wy się znacie osobiście?
Raz się w życiu spotkaliśmy przypadkiem.
Mhm. I to była fajna rozmowa?
Nie.
A dlaczego była niefajna?
Już zarówno on, jak i ja nawet u pana w radiu o tym mówiliśmy. Widzę się, nie wydaje mi się, że jest sens do tego wracać.
Ale ma pan jakiś do niego uraz osobisty, czy po prostu poróżniliście się wtedy w sensie politycznym, poglądów, merytorycznie?
Y, y, bardzo proszę, zmieńmy temat. Nie chciałbym źle mówić o Arturze Bartoszewiczu, trochę mi go szkoda.
Czyli może pan tylko o nim źle mówić?
Y,
A może pan coś powie dobrego jednak?
dobrego?
Tak.
Ma wiele dobrych poglądów.
A może pan coś powiedzieć dobrego o swoich kontrkandydatach, na przykład o Rafale Trzaskowskim?
Bardzo ładnie się uśmiecha.
A Magdalena Biejat?
Hmm.
Też się ładnie uśmiecha.
Karol Nawrocki?
Jest bardzo silny. Umie boksować, dobrze biega.
Stanął pan by z nim do walki na ringu?
Nie wiem, czy to by się na pewno dla mnie dobrze skończyło. Wygląda na, no, na kogoś, kto trenował boks przez wiele lat. Ja nigdy boksu nie trenowałem, w związku z czym mógłbym je znokautować.
Czyli byłby to nokaut. Szymon Hołownia. Coś dobrego o nim.
Mm-hmm. Rzeczywiście trochę odmroził, odmroził ustawy w Sejmie. Obecnie bardzo często na posiedzeniach jest więcej ustaw procedowanych, zgłoszonych przez posłów opozycji niż ustaw rządowych. Co z jednej strony pokazuje, że to jest rząd składający się z wybitnych leni, którzy nie są w stanie składać nowych ustaw, a z drugiej strony, że rzeczywiście Hołownia pozwolił opozycji na składanie swoich projektów ustaw i poddaje je pod głosowanie.